Cześć, tu Kamil z Minuty z Ziemią. Jeśli wiesz cokolwiek o hienach, to prawdopodobnie to, że komunikują się za pomocą dźwięków przypominających śmiech. W rzeczywistości hieny używają okrzyków i jęków, aby dzielić się informacjami z członkami swojego stada. Ale istnieje jeszcze dziwniejszy sposób komunikacji. Przywitaj się z masłem hieny. Tworzy się ono głęboko w gruczołach zapachowych hieny, gdzie wiele różnych bakterii i kwasów tłuszczowych zostaje zmielonych w sfermentowaną, białawą maź. Hiena przykuca i rozsmarowuje tę miksturę na odpowiednio wysokich i wytrzymałych kawałkach trawy w dobrym miejscu. Dla niewprawnego oka masło hieny wygląda jak kupa, ale ciekawski przechodzień może ją powąchać, aby dowiedzieć się różnych rzeczy takich jak kto je zrobił, czy dana hiena jest gotowa do kopulacji, a nawet jej poziom stresu i ogólny stan zdrowia. To wygodny, długotrwały, idealny mały pakiet informacji. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Minuta z Ziemią. Daj nam łapkę w górę i bądź z nami na bieżąco.